Australia. Potężny cyklon bombowy uderzył we wschodnie wybrzeże Australii w nocy z 1 na 2 lipca, wywołując chaos w stanie Nowa Południowa Walia.
To come in some areas. A weather emergency. 1,000 houses were destroyed.
Żywioł pozbawił prądu ponad 40 tysięcy domów i zakładów. Wielki Sydney oraz region Illawarra ucierpiały z powodu powodzi, a dziesiątki dróg zostały zablokowane.
Wind gusts of fallen branches.
Powalone drzewa i przerwy w dostawach energii doprowadziły do wstrzymania ruchu kolejowego. Połączenia promowe również zostały całkowicie wstrzymane. Sztorm przyniósł potężne podmuchy wiatru, osiągające prędkość do 124 km na godzinę. Na lotnisku w Sydney z powodu silnego wiatru działał tylko jeden pas startowy, a około 150 lotów zostało opóźnionych lub odwołanych.
We have a look at the rainfall totals Ulladulla down
Z powodu zagrożenia zniszczeniem linii brzegowej przez 4-metrowe fale, dziesiątki domów w turystycznych miejscowościach znalazły się w strefie ryzyka. Konieczna była ewakuacja ludności. W niektórych rejonach nadbrzeżnych fale osiągały nawet 12 metrów wysokości, co znacząco nasiliło erozję wybrzeża. Miejscami spadło ponad 200 mm opadów. Gwałtowny wzrost poziomu wód w rzekach doprowadził do rozległych powodzi. W rejonie jeziora Beryl w ciągu jednej nocy zostało zalanych około 200 domów. Meteorolodzy zauważają, że obecny cyklon należy do najbardziej niszczycielskich, biorąc pod uwagę połączenie intensywności opadów, siły wiatru i oddziaływania na wybrzeże. Cyklony bombowe częściej występują na półkuli północnej, natomiast w Australii są rzadkością, zwłaszcza w tak bliskiej odległości od lądu.